Witam, witam. Poznajecie? O, tutaj te słynne znicze. Rozpoczynamy kolejny projekt, projekt Warszawa. Oprócz projektu głównego Uniwersum, Pałac Kultury. Prze-, przez jakiś czas będę przyjeżdżał do Warszawy, więc postanowiłem też parę fajnych filmików e, wrzucać. Nie wiem, czy co dwa, co trzy tygodnie tutaj będę. E, więc coś tam się fajnego nagra. To samo miejsce, gdzie zaczynał Meksykanek, jak przyjechał do Warszawy. Tu, tutaj gdzieś busy z Białegostoku przyjeżdżają. Ja jestem swoim Passatem, więc dokładnie nie wiem gdzie. Ale wielki ten Pałac Kultury jest. I jaki szeroki. Patrzcie. Oczywiście projekt Uniwersum będzie trwał. Projekt Warszawa jest takim projektem dodatkowym, drugim projektem. I będę filmiki z fajnych miejsc po prostu dla Was wrzucał z Warszawy. I tyle. Jak pierwsze wrażenia, oczywiście wystarczy pójść do sklepu, kupić jakąś sobie orężadę Helenę, wracasz do sklepu, a to już po prostu za wycieraczką ulotki z dziewczynami są, więc jak coś, to na żonę dziewczyny z Warszawy sobie nie szukajcie. Jak coś, to z Podlasia. A to z bliska, to mi te znicze i kwiaty w miejscu samospalenia Piotra S. Spójrzcie, znajome, znajome widoki. Widzicie? Znajome widoki, tak w rzędzie stoją, a tutaj... O, widzicie? Spójrzcie, jaka to potężna budowla. A niektórzy głupcy chcą ją po prostu rozebrać. Nie wiadomo dlaczego. Znaczy wiadomo dlaczego. Spójrzcie, jaka wielka budowla. O kurczę, nie obejmę nawet. Dużo terenu zajmuje, więc ten teren na pewno by za sporą kasę poszedł. Mimo że ten budynek jest pomnikiem polskiej historii, powinien stać tu, gdzie stoi. Mimo wszystko ma swój urok.
No i tyle, słuchajcie, na początek naszego projektu myślę, że takie intro wystarczy. Mocne full.